O inspiracji. Czym ta inspiracja jest? Inspirować się to jest się utożsamiać z osobą, od której się uczysz, która ciebie inspiruje do działania, tak? Czyli ona jest z tobą, ona jest na tej twojej tapecie, to jest taki żywy obrazek. Jeśli ktoś ciebie inspiruje, nie masz problemu, żeby napisać, zostałam zainspirowana przez Agnieszkę i tu się wyświetla kawałek mojej mandali, które tworzę. Agnieszka jest inspiracją do tego działania. Podstawa to jest korzeń, to jest to, od kogo ja się nauczyłam. Jestem osobą czytającą kroniki Akaszy, to mnie uczyła Gabrielle Orr. I to jest osoba, z którą się utożsamiam. Ona mi dała, wiesz, wiatr w żagle. Otworzyłam tą moją przestrzeń i to było to. Czymś innym jest coś ukraść. Użyję tego mocnego słowa, wiesz, bo to bardzo cienka granica, ale inspirować się, a coś komuś zabrać, nie bójmy się użyć tego słowa, ukraść, to jest, otwierasz czyjąś tablicę, mówisz, Boże, jaki ładny wpis. Bierzesz ten wpis, wrzucasz w czat GPT, mówisz, zmień mi to, klepiesz to do siebie i mówisz, ja jestem twórcą. Jeśli wiesz, co robisz i wiesz, że to zabierasz i tak to robisz, karma istnieje i kiedyś ta energia do ciebie wróci. Co to oznacza, że ta energia wróci? Że w twoim świecie pojawi się ktoś, kto zrobi dokładnie to samo, co zrobiłaś ty, zrobiłeś i na swoją obronę ktoś będzie chciał tobie ująć i powie, co? Przecież to w ogóle to jest nic, ja tylko to wziąłem i tylko to trochę przepisałem. Przecież to jest tylko wpis, nie przesadzaj, przecież nic się nie stało. Znasz to? Jak postrzegasz świat? Co sądzisz o inspiracji i o tym zabieraniu?